Siema widzowie, dzisiaj będę, znaczy jutro będę tak ubrany na piosenkę nową. Ym, I czekajcie chwilę. Laura, powiedz widzów siema, powiedz to widzów siema.
Siema.
Ym, właśnie sobie gramy dzisiaj.
Gramy dzisiaj na laptopie.
Czekajcie chwilę, ja muszę iść do swojej bazy i kiedy nabijemy dwa tysiące lajków, macie takiego brainrota. A kiedy nabijemy tysiąc lajków, macie takiego brainrota.
To dostaniecie, to dostaniecie, chodź, chodź Max, yy, chodź później pokażemy.
Za ile, za ile lajków dostaną? Dostaniecie takiego brainrota, który daje cztery miliony albo ten. Em, ile, ile lajków?
Ym, na dwa tysiące, nie, na trzy tysiące, bo on jest, y, on jest wyginiętym y, Brainrotem, jakby nie widzieliście.
Jeszcze ten radioaktywny. Je- jeszcze radioaktywny.
No. No, weź mnie, y, albo nie, nie bij mnie, ja sobie dam do bazy, to na drugie konto na telefon i idę na, na, na laptopa, na laptopie mam trzecie piętro, na telefonie mam...
I ja, widzowie, jakie nabijecie, em, kiedy nabijecie pięćset tysięcy lajków, a po sto tysięcy macie tylko six seven Yin Yang. W ogóle nie wiem, czy w ogóle on jest... Em, za ile lajków? Ten six seven?
Nie, ja, ja nie chcę dawać nikomu mojego six seven.
Dobra. Dobra. A La Cucaracha radioaktywny za ile będzie?
Y, to takie dwa miliony.
Jakie dwa miliony? <laughs> A no może pięćset lajków, pięćset lajków taki La Cucaracha.
No, niech będzie.
Albo dwa tysiące, dwa tysiące lajków. No i nara widzowie.